I hope they like the fireworks show. Time to head back.
Dobra, fajerwerki mamy odpalone. Statek powinien mieć jakieś koordynaty. A my musimy się dostać teraz na dół. Zdecydowanie musimy się dostać na dół. I będziemy musieli sobie tędy chyba zjechać. Ty, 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 ty hamuj! O kurde. Tam coś jest na dole, dobra. Łap się! O kurde. O kurde, o kurde, mam tylko jedną kotwę, kurde. Mogę zejść na dół? Zejdź na dół, proszę. Kurde, nie tu. Oj. Oż, cholera jasna, nie zejdę, tak? Dobra. I wchodź mi tu na górę, wchodź tu na górę. Proszę cię, wchodź na górę. Dobra, udało się. Okej. Tu znowu coś mamy. O! Kanister z paliwem. No okej. Do czego się może kanister z paliwem tutaj przydać? Dobra. To teraz kwestia znowu na dół, tylko gdzie na ten dół? Cholera, tu nie, nie widać, no. Tu jest jakaś listwa, ale nie wiem, gdzie ona prowadzi. Dobra. Tam na dół. Tak, tam jest ta rura. Tu jest rura, która prowadzi na dół. Okej. Pięknie. Tak, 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 tak. Pięknie. Tu stój. Jeszcze deko. Wejdź na górę, odpocznij. O kurde. Dobra, walimy ich z góry na dół. Dobra, zjeżdżamy, bo to nie ma się co ten... Dobra, zjeżdżaj. Zjeżdżaj! Dobra, stoimy. Ale miałem farta, kurde. Ale miałem farta. To by się źle skończyło. Nawet nie próbowałem tam wchodzić, bo to bez sensu. Hmm. Tu jest zejście chyba na dół.
Pobiegniemy trochę, nic się nie stanie. Może coś gdzieś jeszcze znajdę? Nie. Tyle. A tam jakieś obozowiska są na dole. A ja tam byłem, to jest chyba koło tego gościa od shotguna. Dobra. Dobra, schodzimy. Na, na dół. Kurde, no. To jest grane. Na dół. Ej, ty, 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 ty. Mam jedną kotwę. O cholera. Pad mi zaczyna wibrować. Ja muszę tutaj wejść, nie ma opcji. Tu się pył zaczyna powoli. A coś czuję, że tu będą kolesie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że tu wszedłem. Ja szukam jeszcze jakichś medykamentów, czegokolwiek. Nie? Tam ktoś jest. Ktoś tu jest.
Oh, thank the Lord. Another person!
Co się stało? Nic. Tu jest zawalony. To jest ten gość chyba od tej windy, tak? No. Może to nie ten gość? Nic nie ma. Chyba się coś zepsuło, bo on nic nie mówi, ani ten. Dobra, no mniejsza z tym. To idziemy dalej. Zobaczymy tu, ale... No, tu jest zejście. Okej. Czyli schodzimy na dół, tak? Trochę życia mamy mniej. Weźmy sobie energii. Okej, idziemy. Idziemy na dół. Tam już nic nie ma chyba, nie? Ja muszę oszczędzać strzelbę. I to jest rzecz najgorsza do zrobienia w tej chwili. Eee, a zobaczycie zresztą, co tu się dzieje. No nie jest wesoło.
Someone there? Hey,
Dlatego próbuję sobie tutaj jakoś poradzić.
Everything you said belongs to us. Now that includes you.
I know.
How'd he get in?
Mam dużo gości tutaj.
We're about to get medieval on your ass.
I muszę sobie z nimi poradzić.
Get away, you son of a bitch! Your time has come!
Guys, look out! You think that scares me?
Na ziemię. Na ziemię!
Help.
Okej, to zrobimy to tak.
Don't let me die here.
Dobra, oszczędziłem trochę, kurde, do spluwy, znaczy do shotguna.
Help.
No muszę tego shotguna zostawić na tamtych panów. A niestety po drodze będzie jeszcze tutaj też niefajnie. Bardzo niefajnie. Trzeba uzbierać dużo amunicji i, i, i nie dać się po prostu zabić. A co może być dość ciężkie. Ale poradzimy sobie, tak? Kurde, jak nie my, to kto? Jak nie my, to kto? Opcja jest taka, żebym wszedł sobie na, na dach odpocząć. I chyba tak zaraz zrobimy, bo to jest ten. Wejdźmy na górę. O cholera, chyba... A dobra, dobra, dobra. Damy radę. Wchodzisz tutaj, wchodzisz tu i musimy odpocząć chwilę. Musimy sobie chwilę odpocząć. Zastanawiam się, czy to się da jakoś obejść, ale nie, nie da się. Bo oni tutaj są praktycznie na rogu, tak? Oni są tutaj niedaleko już. No i musimy sobie z nimi jakoś poradzić. Dobrze, że mamy maskę przynajmniej tyle. W każdym razie zobaczycie, że tu jest niezła rzeźnia. Tu jest chyba pięcio i przedtem załatwiłem ze strzelby, ale ja potrzebuję mieć strzelbę całą. Chodź, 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 chodź. Pojedynczo, pojedy... Cholera, gość ma pistolet.
Looks like we got company, boys.
So much for introduction.
Guys, look out!
Rush him, now!
No właśnie zmarnowałem broń, no ale dobra, poszli wszyscy za jednym strzałem. To jest plus, to jest, słuchajcie, plus. Więc i tak jest lepiej niż było poprzednio. Bo poprzednio zużyłem to chyba wszystkie naboje. Z głupa, po prostu bez sensu całkowicie. A teraz jest troszeczkę lepiej. Nie jest to idealnie, ale...
Ale jest. Też muszę pamiętać o tym, że mam kamizelkę, tak? Czyli już nie zginę od dwóch strzałów, tylko gość musi no troszeczkę po mnie pojechać, tak. Troszeczkę musi mi dokopać. Ale damy radę. Damy radę.
Hello? Hello? Henry? Linda? May? Hello?
They took her! They took her from me! No! No, no, no!
What happened?
They had guns. May got scared. We got separated. Oh my God, May!
Where is Henry?
I don't know. I, I just, I don't know. He went to look for her. He's gone.
Okay, here's what we're gonna do. We're gonna split up and search for May. When we find her, we meet at the dock at the end of the pier. Then we get onto the boat together. Got it?
Yeah, yeah, I think so.
We have no time. The boat's coming. If the captain sees gunfire, he'll turn back for sure.
Okay. I'll search over here. You search over there. Whatever happens, we meet at the docks at the end of the pier. You take the pistol. It's dangerous out there.
Right. Meet at the docks. Let's go find May.
Tak, zostałem ze strzelbą, kurde, i z łukiem. Fantastycznie po prostu, prawda? Nasze pięć naboi właśnie gdzieś uciekło. No ale okej. No wiem, że kobieta też się powinna czuć, kurde, bezpiecznie, a nie ten. Okej, schodzimy tutaj i tu jest bardzo niewesołe miasteczko, powiem to tak. Plus jest taki, że tutaj ktoś zostawił jedną strzałę. Już jest dobrze. W każdym razie nie mogę...
Hey, you're one of the guys who called the boat, right?
No a co chcesz? Ja tam do ciebie się, kolego, nie dostanę na razie. W każdym razie teraz musimy sobie tutaj mm, ogarnąć temat, bo to jest bardzo duża ilość tych panów. Bardzo duża ilość. Tam po lewej to już jest w ogóle dramat. I musimy sobie to jakoś, kurde, spokojnie zrobić. Tu mamy jednego chłopa. Tylko musimy go delikatnie teraz zdjąć szybko.
Okej. To jest jeden. Tu jest jeszcze, tu jest jeszcze chyba czterech.
Shooting at us will be the last thing you do.
Tak. Niestety tu jest problem taki, że gość po prostu... O kurde. No, jestem trupem. Albo i nie. Oj, powiem wam, ciężko jest, kurde. Ja wiem, że to jest ostatni praktycznie chyba etap. Ale nie mogę sobie tutaj poradzić. Startuję chyba już piąty raz. Bardzo duża ilość przeciwników. Paru jest bardzo, bardzo mocno uzbrojonych. A ja mam tylko łuk. Łuk i dwa naboje do strzelby. Strzelby nie mogę użyć, dlatego że będzie potrzebna na tych ciężko zbrojnych, tak?
I see something. Shit, he's dead. We need to find who did this.
Tak, on nie żyje.
Get him, boys! He's mine!
Biegnij, biegnij, biegnij! Uciekaj! Zmień na pistolet. Albo łukiem się pobawimy, dobra. W każdym razie to jest bardzo duża ilość przeciwników uzbrojonych mocno. Kurde, kamizelkę mi zdjęli prawie całą.
Hey!
Kill you.
Get that gun!
Eat lead!
Kurde, źle zrobiłem, no ale trudno się mówi. Zrobiłem bardzo źle, no ale dobra. Myślałem, że mi się uda załatwić to tym łukiem tylko. Ich tu jest po prostu za dużo, kurczę. Tam dalej to w ogóle pano, to nawet nie ma, to bez działka chyba się nie ma co wybierać. Powiem tak. Spróbuję to jakoś przejść inaczej, ale nie wiem, czy mi się uda. No, strzelbę muszę oszczędzać, to to nie ma, nie ma nawet o czym mówić. Strzelby użyć nie mogę. Najgorsze jest to, że wszędzie są przeciwnicy.
Dead. I'll find you.
Don't let me die here.
I see something.
Take it! Whoa! Fuck! Time to die. Leave him to me. I'll deal with this. Hey, fight that somewhere else, will ya?
Na ziemię.
Now you're my... You scum!
Ciężko jest, powiem wam, że ciężko jest, naprawdę ciężko. Przynajmniej było. Ale jakoś sobie tutaj dajemy radę. Mam nadzieję, że mi się uda to wszystko tutaj ogarnąć. Zobaczmy może...
That's Henry's wheelchair.
No wiem, że wózek. To bardzo źle to wygląda. Tu jest wózek Henry'ego, tu mnie ktoś chyba ściga znowu. Kurde, ta muzyczka taka z horrorów do kompletu. Otwórz.
Time to die.
<gasps> O cholera! Kurde, ubij go, proszę cię, ubij go! Koniec tematu. Ale fart. Dobra. Zobaczmy, co się dzieje. Gdzie jest Henry? Gdzie jest cała reszta? Gdzie jest May? Gdzie, co tu się w ogóle, kurde, dzieje, tak? Co tu się wyprawia? Jest May.
We've been looking everywhere for you. I'm so glad you're okay.
You came for me?
Of course, sweetie, I wouldn't leave you here. Now come on. Let's go find your mother.
Okay.
Watch out.
O kurde.
It's flooding.
O cholera.
Are you ready to find your mother and leave this place?
<gasps> Popatrzcie się na to, co tu się stało.
Then hang on tight, and I'll take you to the boat.
Sounds good to me.
Ale gdzie mam biec? Po... O kurde, zobaczcie, co tu się stało. To wszystko pływa. Okej. Idziemy na, na statek, który ma nas uratować. O kurde. Ale kataklizmy, trzęsienie ziemi, to teraz powódź do kompletu.
You found May! Thank God.
Mommy! Mommy, Mommy!
No dajesz, dajesz. O cholera, ja tam się mam dostać? Dobra. Próbujemy tędy. Tak? Pięknie, góra, góra.
You found her. You're a miracle, you know that?
Mam.
When nothing else in this world works like it's supposed to, you, my friend, are a miracle.
Uh, I don't know what to say.
Come on, we should go. The boat's coming.
Right.
Nie wiem, co się stało z Henrym, ale prawdopodobnie nie żyje. Bo jeżeli tam był jego wózek, no to kupa bandytów, wózek do kompletu, tak, i, i May zamknięta, więc... Ojejku. O kurde. Wszystko pływa.
Their destination is a settlement called Port Sienna.
Port Sienna. How far is that?
They said we'll be there in two days, so I guess it's not close. But we heard several messages mentioning it before. They have supplies there, and the air is much cleaner than here.
That's what May needs.
Oj kurde. No ale co z jego rodziną? Co, co, co? A ten co?
Must be Linda. While we were waiting for you, the boat nearly got hijacked by some guys with guns. Let's go. We'd all like to leave this place as far behind as possible.
No ale co z jego rodziną?
Hurry up, it's time to go.
Are you coming?
No, May. I'm not.
But why not?
I just can't. Not until I found Julie and Mary. I left them once before. I can't do it again. Besides, Henry's still out there, and I'll bet he needs my help.
Then take this to your daughter. She might need it.
Thank you, May. I'll make sure she knows it was from you.
Thank you for everything you did. Take care. You'll find them.
Julie, it's gonna be okay. If you're still here, I'll find you. I promise. I... I'm gonna find a way to make it up to you.
O kurde. Kurde, nie rozumiem. Nie zrozumiałem tego zakończenia, zakończenia trochę. Znaczy, ta córka oglądała film z kamery, czyli, czyli ten gość już nie żyje, tak? No tak, no bo łuk, plecak i cała reszta, nie? Kurde. Kolejna gra, którą właśnie skończyłem na tym kanale. Albo w życiu, bo można powiedzieć, że w ogóle w życiu, tak, bo całkowity czas dziewięć godzin czterdzieści cztery minuty, no trochę więcej, no ale okej. Ciężka gra, powiem tak, ale z zajebistym klimatem, grafiką fantastyczną, naprawdę. Fantastyczne te mechaniki tego, te wspinania się i całej reszty, naprawdę zrobiło na mnie cholerne wrażenie. No, sama końcówka, no okej, czyli to wszystko to była kamera, tak? To, to de facto, kurde. Dzięki, że oglądaliście ten film. Mam nadzieję, że coś z tego wynieśliście. Może ktoś spróbuje zagrać sam. Na łatwym albo na wyższym poziomie trudności. Warto to przeżyć samemu. Ja naprawdę polecam. I am Alive. Bartek, pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.